Zobaczcie, co znaleźliśmy. Kot rozjechany, a drugi kot.
Może oni dzieci robią.
Nie, zobacz, rozjechany, a drugi kot próbuje go.
Ocucić.
Ja cię, ale smutna scena. Zobacz, ciągnie go, chce go. Nie, nie żyje ten kot. Ja cię kręcę. On już się nie poruszy. Słuchajcie, no dotykam tego kota. On się wydaje ciepły, ale zobaczcie, klatka się nie rusza. Dzwoniłem na Ekostraż. No i on mówi, że jak się klatka rusza, to nie żyje i już jej mu nie pomogę.
Ale tamtej drugiej też się nie rusza.
No szkoda, bo to taki młody.
Ale tamten z drugiemu też się nie rusza, zobacz.
No nie no, bo to jest ten kot, on próbował, zobaczcie, jak się patrzy.
On próbował go chyba przyciągnął na ulicę.
No, nie wiem, zobaczcie, tu jest takie miejsce. O, i ten kot go chyba przeciągnął, słuchajcie, na ten trawnik, no.
Bo przecież widzieli, że on go za główkę złapał.
I go próbował za główkę, próbował ciągnąć. Po prostu pierwszy raz taką scenę widziałem. Kurczę, szkoda, że się nie dało. Zobaczcie, jeszcze odszedłem. Jeszcze ten kotek podszedł, zobaczcie, jeszcze próbuję go jakoś ratować. I powiedzcie mi teraz, że po prostu zwierzęta nie są jak ludzie, no.